Na samym początku mam dla Was wyniki konkursu na prezent na Momio i wygrała ta osóbka, a więc gratulacje wygranej. Hejka, z tej strony Zaspana i witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj będę oceniać Wasze pokoje na Momio, a więc zapraszam do oglądania. I jeszcze tylko chciałam tutaj dodać, że jeżeli chcielibyście taką drugą część z oceniania Waszych pokoi, to możecie napisać w komentarzu swój nick i po prostu w następnym odcinku ocenię Wasz pokój. I postanowiłam, że w tym odcinku każda osoba coś wygra, ale osoba, która jakby będzie miała najładniejszy pokój moim zdaniem, czyli będzie miała pierwsze miejsce, dostanie jakiś prezent. I myślałam, żeby dać Momo na przykład muffinkę. Osoba, która będzie na drugim miejscu, dostanie Momo misia, osoba, która będzie na trzecim miejscu, Momo jednorożca. No i po prostu następne osoby będą dostawać kolejne Momo. A więc dobra, czas przejść do pierwszej osoby. A więc jestem w pierwszym pokoju i to jest pokój Jasperku. Nie wiem, czy to się tak czyta, ale pozdrawiam. I tak wygląda ten pokój. Ten pokój mi się bardzo podoba. Tutaj mi się bardzo podoba to, że tutaj są właśnie e, jakieś kwiatki, że tutaj jakby jest ogród jeszcze za tym pokojem. I tutaj mamy taki, taki jakby inny pokój, gdzie jest jakaś szafa. No i tutaj, wiecie, jest jeszcze łóżko. Jak widzieliście mój pokój w poprzednim odcinku, on jest taki przeciętny, a tutaj jest moim zdaniem zupełna różnica i bardzo mi się ten pokój podoba. Ja bym ten pokój oceniła na dziewięć na dziesięć. A więc teraz możemy przechodzić do drugiego pokoju. I drugi pokój jest to pokój, nie mam pojęcia, jak to przeczytać, ale nie wiem, Evanlyn, ale jeżeli źle, to przepraszam, ale też pozdrawiam. I tutaj też mamy te kwiatki. No i tutaj też jest jakiś plakat z Birmo. Jest dywan, tutaj jakaś lampka. No i tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy też takie okno. No i tak ten pokój wygląda. I ten pokój też wygląda całkiem spoko. Jest tak fajnie wszystko zrobione w rogu, tu, a tutaj na środku jest dywan i jeszcze jest właśnie zwierzak. I jest moim zdaniem taki całkiem spoko pokój. Troszeczkę mniej mi się podoba niż tamten pokój, dlatego oceniam go na osiem i pół na dziesięć. Trzeci pokój jest to pokój momiowiczki o niku Fres, a więc pozdrawiam. I ten pokój jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Tutaj widać, że jest coś o Halloween. I bardzo mi się to podoba, że tutaj jest tyle rzeczy. Znowu są te roślinki. I jeszcze są te zwierzaki tutaj na tym dywanie i to tak ładnie wygląda. Tutaj te rzeczy na ścianach są naprawdę Śliczny. I mi się ten pokój bardzo podoba i ja go oceniam na dziesięć na dziesięć. Czwarty pokój jest to pokój momiowiczki Oniku Walentynka osiemdziesiąt cztery, którą również pozdrawiam. No i ten pokój tak wygląda. Tutaj w ogóle ta ściana, ona jest taka słodka i jeszcze te dynie. I mamy tutaj właśnie zwierzaki i jeszcze tutaj jakieś takie kwiatki. I chyba to są takie jakby choinki, takie w klimacie Halloween. Nie mam pojęcia, co to jest, ale tak to wygląda. I mi się to, mi się to podoba, ponieważ tutaj jeszcze mamy te kwiatki i tutaj są te zwierzaczki. Tak fajnie jest to zrobione, więc oceniam go na osiem i pół na dziesięć. I ostatni, piąty pokój na dziś jest to pokój użytkowniczki Lenka i Jamniczek, którą również pozdrawiam. I tutaj mamy bardzo ładną ścianę i jest bardzo ładny dywan taki. I tu jest jeszcze fotel taki w klimacie Halloween i bardzo fajnie to wygląda. I tutaj bardzo fajnie też to wygląda, bo tutaj jest taki motyw Halloween, a tutaj jest po prostu sobie takie łóżko, tutaj jest stół z krzesłami, wiecie, żeby tak nie było pusto. No i tutaj jest jeszcze taka szafka. I tak wygląda właśnie ten ostatni pokój i ja ten pokój oceniam na dziewięć na dziesięć. I wychodzi na to, że pokój Frez jest moim zdaniem najładniejszy, ponieważ dałam dziesięć na dziesięć, więc ta osóbka dostanie ode mnie prezent i właśnie Momo Muffinkę. Na drugim miejscu jest Jasperek Q i Lenka i Jamniczek, ponieważ razem mają po dziewięć punktów i oni dostaną... O, to już chyba drugi raz na moim jakimś odcinku, ale Jasperek Q i Lenka i Jamniczek właśnie są na drugim miejscu i oni dostaną ode mnie Momomisia. Tylko że druga osoba dostanie go troszeczkę później, bo ten Momomiś będzie musiał mi się załadować. W trzecim miejscu jest Evanlyn i Walentynka osiemdziesiąt cztery. I te dwie osoby dostaną Momo jednorożca, tylko że właśnie druga osoba też dostanie tego Momo jednorożca później, ponieważ będzie on musiał mi się załadować. Okej, a więc to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, a już się z Wami żegnam. No i pa pa!